Cóż, historia z wieloma niewiadomymi trwa dziś cały dzień. Co więcej, nie ma na ten temat żadnej oficjalnej komunikacji. Gdzie jest oficjalna informacja z biura prezydenta o tym, co dzieje się wokół szefa tegoż biura, Andrija Jermaka? NABU, które o 8 rano przeprowadziło przeszukania, uczyniło to w obecności dziennikarzy. Przeszukania odbyły się zarówno w biurze, jak podaje Ukraińska Prawda, a następnie, co potwierdził sam Andrij Jermak, także w jego prywatnym mieszkaniu. Mamy więc dwie lokalizacje, w których na pewno odbywały się dzisiaj przeszukania. Więc gdzie jest komunikat w sprawie przeszukań? Dlaczego w ogóle do nich dochodzi? Dopiero z europejskiej prasy dowiedziałem się, że może to być związane ze śledztwem antykorupcyjnym w sprawie o kryptonimie Midas. Wiecie, prawda? No, taśmy Mindycza, Midas. Wszystko jedno, można to nazwać jak się chce, Energoatom. No właśnie, dlaczego w sprawie Energoatomu nie ma oficjalnych informacji? Cóż, czekając na oficjalne wiadomości, poczytajmy, co kto dowiedział się ze swoich źródeł. Honczarenko pisze, że istnieją trzy powody przeszukań Jermaka. Pierwszym powodem jego zdaniem było wydawanie przez niego rozkazów służbom siłowym, by te nadzorowały pracowników NABU i SAP, czyli organom ścigania. Komu? Nie wiem. Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy czy komu? Honczarenko nie precyzuje. Drugi powód: udział w schematach Mindycza. Dobrze. Przechodzimy do trzeciej kwestii. Istnieje jeszcze jeden obiekt, który Jermak przejął, o którym media dotychczas nie informowały i jest to w pełni udokumentowane. Tak? I czwarty powód, żartobliwy. Zablokował Marianę Bezuchłą na WhatsAppie. To prawda. Mariana Bezuchła poskarżyła się, że Andrzej Borysowicz nie komunikuje się z nią na WhatsAppie, chociaż go bardzo szanowała, a teraz już nie. Jest post, to prawda, ale ekipa Rady Najwyższej to środowisko z własnymi żartami. A więc tak, istnieje co prawda jeszcze jeden obiekt. Właściwie istnieją podejrzenia, czym jest ten obiekt. Bihus.info jeszcze latem opublikowało interesujące śledztwo, które potem przejął kanał YouTube Żeleźniaka. O co więc chodzi? Chodzi, drodzy Państwo, o dynastię. Jest to kompleks mieszkalny Dynastia, gdzie wciąż prowadzone są pewne prace budowlane, o których wcześniej wspomniano. Zatem na podstawie śledztw dziennikarskich ta budowa może być powiązana z kilkoma figurami z taśm Mindycza, przede wszystkim z samym Tymurem Mindyczem, po drugie z byłym wicepremierem Czernyszowem. A teraz pojawiają się również pewne sugestie, że w jakiś sposób również Jermak jest w to wszystko zaangażowany. Jermak jest związany z tym kompleksem mieszkalnym Dynastia, a być może jakieś pieniądze tam są i jest to udokumentowane, jeśli czytaliście stenogramy tych taśm, częściowo przewija się tam historia 340, figuruje według mnie 340 tysięcy dolarów, tak? Wydaje mi się, że taka kwota była wspominana na tych taśmach odnośnie tego, że trzeba je tam w przenośni zakopać. W tę dynastię, a koszty tej budowy są naprawdę bardzo wysokie. Zatem przeszukania mają rzekomo z tym związek.
Przechodząc dalej, czy dowiemy się czegoś super niezwykłego i nadzwyczajnego, jeśli wyobrazimy sobie, że podczas przeszukań zabezpieczony zostanie komputer, laptop, tablet lub telefon Andrija Jermaka? Myślę, że to raczej mało prawdopodobne. Dlaczego? No bo w zasadzie to, że mogą być przeszukania, to absolutnie żadna nowość dla biura prezydenta, tak na pewno. A od niedawna, a właściwie od 2 dni, to wcale nie jest żadna nowość dla mass mediów, że podejrzenia skierowane są w szczególności na Andrija Jermaka oraz Umerowa. Umerow był już przesłuchiwany 25 w NABU jako świadek w sprawie Energoatomu. Obecnie brak informacji, czy dotyczyło to obronności, kamizelek i tak dalej. Chociaż na taśmach Mindicza ta osoba też jest. Co do Jermaka, skoro wie. Całe środowisko dziennikarskie, wszystkie redakcje przedrukowały informacje ze źródła Dzerkało Tyżnia, że Wołodymyr Zełenski został ostrzeżony i to bezpośrednio przez kierownictwo NABU, że przygotowywane są podejrzenia. Mimo to Zełenski powołał Jermaka i Umerowa do grupy negocjacyjnej. Jednakże to wszystko wydarzyło się już, no cóż, spory kawał czasu temu. Jak myślicie, jeśli ktoś wie, że jest wobec niego przygotowywane podejrzenie, to czy nie wyczyści swojego telefonu, laptopa lub czegoś innego? Dlatego mogę się zgodzić z wieloma komentatorami dzisiaj. Na przykład Roman Skrypin z Hromadzke pisze: niczego tam nie znajdziecie, poza jakimiś niezrozumiałymi sensacjami, niczego tam po prostu nie. Ja całkowicie się z tym zgadzam. No naprawdę się zgadzam. Dlatego kiedy ten sam Honczarenko napisał, a co jest w tym telefonie, tam może być jeszcze materiał dowodowy na 170 spraw karnych. Dlaczego 170? Myślę, że to jakoś wiąże się ze sługami narodu, którym Andrij Jermak mógł wydawać polecenia. Cóż, nie do końca rozumiem tę liczbę. Jeśli ją rozumiecie, napiszcie o tym w komentarzach, czytając ten post, dobrze? Ale mam ogromne wątpliwości. Tak, a konsekwencje, nawet dla samego Andrija Borysowycza, są dziś niepewne, bo brakuje informacji, czy pojawi się podejrzenie, czy też nie, nadal go brakuje. Zatem wątpliwe, jakież będą zatem konsekwencje dla biura prezydenta Zełenskiego i dla ścieżki negocjacyjnej, jak i dla całego państwa? No, mogą być tak. No, wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację. Jermakowi wręczają podejrzenie i koniec, jest odsunięty od wszystkich procesów państwowych. A przecież nie jest on prawą ręką prezydenta Ukrainy, która nadzoruje wiele obszarów, co jest ewidentne. Kto więc zajmie się tym wszystkim w zastępstwie Jermaka? Nie wiadomo kto. Ryzyko utraty kontroli nad większością w parlamencie? Tak, to jest już teraz zrozumiałe. Po oświadczeniu Turajewa z ubiegłego tygodnia, że część sług narodu w ogóle widzi swą przyszłość w nowej koalicji i tym samym będzie żądać powołania rządu jedności i stabilności narodowej, a przewodzić temu wszystkiemu może Arachamija.
Arakamia był na ostatnim spotkaniu frakcji z prezydentem w zeszłym tygodniu. Siedział cicho, a potem w wewnętrznym czacie, co widziałem, napisał: później wyjaśnię, dlaczego milczałem. Być może już to wyjaśnił, ja takich informacji nie posiadam. Jest jednak oczywiste, że nikt nie zrezygnował z pomysłu, aby parlament zyskał większe znaczenie polityczne, zwłaszcza po ujawnieniu tak wielu epizodów z taśmy Mindicza, by wreszcie stał się on prawdziwym parlamentem. A więc czy Andrii Borysowycz przyspieszy wtedy ten proces dotyczący działań w parlamencie? Myślę, że może przyspieszyć. Dalej, SBU, DBR, Biuro Prokuratora Generalnego. Spójrzcie teraz, otóż posiadam informację, że Służba Bezpieczeństwa Ukrainy aktywnie współdziała obecnie w ramach konkretnych epizodów z organami antykorupcyjnymi. Zwłaszcza to, co dotyczy tych właśnie odkrytych dossier, 527 teczek, jak wiecie, w biurze Derkacza w centrum Kijowa. I wśród tych dossier 9 folderów dotyczy pracowników Służby Bezpieczeństwa. Oczywiście, że współpracują. Gdzie jest Maluk? Widzieliście Maluka w ciągu ostatnich 2 tygodni z jakimiś oświadczeniami na temat czegokolwiek. No cóż, tego brakuje. To jest naprawdę wielkie pytanie. Może ktoś się od tego zdystansuje? To jest jedynie przypuszczenie, rozumiecie? Dalej. Nowa koalicja powiedziała, Jermak oczywiście, jeśli otrzyma podejrzenie, on wyjdzie z grupy negocjacyjnej. Czy to wpłynie na proces negocjacji? Jakoś tak mi się wydaje, że raczej nie. Nawet jeśli istnieje pewien spisek, żeby go tam naciskać. A nawet jeśli to jest jakieś ostrzeżenie, to niesamowita historia, tam teoria spiskowa gdzieś zza oceanu, z Waszyngtonu. Patrzcie, wczoraj dał wywiad Simonowi Schusterowi dla The Atlantic, a dziś już organy antykorupcyjne przeprowadzają przeszukania. Zbieg okoliczności? Nie sądzę, a ja myślę, że to zbieg. Tak, tak właśnie myślę. Jaki jest tego skutek? Żadnych skutków. Jakie będą konsekwencje dla wizerunku w Unii Europejskiej? Żadnych. Zobaczcie na reakcję Komisji Europejskiej. Rzeczniczka Komisji Europejskiej Paulina Pinia mówi: pozytywnie, oceniamy pozytywnie. To znaczy, że organy antykorupcyjne naprawdę pracują. Środki finansowe włożone w całą tę historię dowodzą, że jest normalnie, absolutnie normalna sytuacja. Dalej, sprawa. Co oznacza, jak dokładnie będzie reagować, mówiąc bez ogródek? W zasadzie biuro prezydenta na całą tę historię, jeśli pojawią się zarzuty. Czekamy na komentarz Zełenskiego, a jeśli będzie podejrzenie, to czy? Czy Wołodymyr Zełenski odwoła ze stanowiska głowę swojego biura, czy też może jednak spróbuje Podjąć jakieś inne kroki, aby udowodnić, że zarówno NABU, jak i SAP również borykają się z mnóstwem rozmaitych problemów? A propos tych kwestii, czy zdajecie sobie sprawę, że obecnie toczy się sprawa Fedora Kristenki? To taki były deputowany OPLŻ, który sam ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich przyjechał na Ukrainę. Faktycznie poddał się Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy. W ciągu 5 miesięcy od oskarżenia o zdradę stanu aż do przekazania sprawy do sądu, historia ta zakończyła się w tych dniach, w tym tygodniu, przyjaciele, dobiegła końca. To rekordowo krótki okres, w którym daną osobę pomyślnie przeprowadzono przez wszystkie procedury i aspekty formalne. Rodzi się pytanie, na co prokuratura i Służba Bezpieczeństwa się umówiły, skoro to Służba Bezpieczeństwa go aresztowała. I co konkretnie Kristenka powie na temat NABU i jego powiązań z Federacją Rosyjską. To wszystko to nieodłączne części. A więc właśnie takie są tego konsekwencje, prawda? Czyli będą jakieś najwyraźniej rewelacje również po stronie organów antykorupcyjnych. Aktualnie posiadamy wyłącznie ten oficjalny wpis Andrija Jermaka, co stanowi jedyną historię, która na chwilę obecną jest, można rzec, w miarę zrozumiała. Andrij Jermak jest gotów współpracować ze specjalistyczną prokuraturą antykorupcyjną i Narodowym Biurem Antykorupcyjnym, które faktycznie prowadzą czynności procesowe. Adwokaci obecni na miejscu zdarzenia współpracują z funkcjonariuszami organów ścigania i właściwie z mojej strony, pisze Andrij Jermak, pełna współpraca.